Hej Wam, tu Adrianna i dziś porozmawiamy sobie o jakichś takich głupotach, wpadkach, żenadach, które zrobiłam w swoim życiu, bo wiecie co, ja w moim krótkim, dwudziestojednoletnim życiu zdążyłam już zrobić bardzo dużo głupot, więc jeżeli chcecie się ze mnie pośmiać, to zapraszam do oglądania. Pamiętam, jak w przedszkolu był taki chłopak, który straszliwie mi się podobał. I siadałam koło niego zawsze przy stoliku i chyba go troszeczkę denerwowałam, więc postanowił mi pokazać taką sztuczkę. Więc napił się wodę i przełknął ją, tylko miał napompowane policzki i takie ścisnął i powiedział, że zobacz, mi nic nie wytrysnęło, teraz ty tak zrób. Więc ja napiłam się wody, czy tam cokolwiek było, herbaty, miałam całe policzki pełne tego płynu i z całej siły wypuściłam go tak, trzasnęłam sobie rękami i cała woda prysnęła na dziecko, które siedziało naprzeciwko mnie. Pamiętam też, że wieść bardzo szybko się rozniosła, że oplułam jednego dzieciaka i te wszystkie matki tak brały te swoje dzieci, obchodziły mnie i mówiły tak tym swoim dzieciom: słuchaj, nie przyjaźnij się z tą wariatką. To było przykre. Kolejna wtopa zdarzyła mi się na studiach i wiecie, my na studiach wybieramy sobie taki dodatkowy język, którego będziemy się uczyli i każdy normalny człowiek wybierał sobie jakiś tam angielski, francuski, niemiecki, natomiast ja powiedziałam, że będę ambitna i wybrałam sobie japoński, dlatego że zawsze chciałam się uczyć japońskiego. No i okej, chodziłam na te zajęcia, tylko że problem był taki, że przestało mi się chcieć uczyć tego japońskiego i tak w środku semestru ja już w ogóle nie zaglądałam do tych książek, olałam to. I dzień przed egzaminem ja zaczęłam się uczyć, oczywiście siedziałam w nocy, wyrywałam sobie włosy z głowy, bo już nie wiedziałam, na co mam patrzeć, nic nie mogłam zapamiętać. I oczywiście przyszłam na ten egzamin, oblałam go, no i się skończyło poprawką. Egzamin poprawkowy już zaliczyłam, no ale wiecie, to takie <laughs> było strasznie głupie, zapisać się na ciężki język i totalnie go olać i myśleć, że w kilka godzin opanuje się cały semestr. Moja głowa. Matko, mój największy błąd to było odpisanie mojemu byłemu chłopakowi. I uwierzcie mi, jeżeli jakiś chłopak został waszym byłym chłopakiem, to niech lepiej nim zostanie, nie powracajcie do tego, bo byli chłopcy zazwyczaj są beznadziejni. Kolejna głupota, jaką zrobiłam, przydarzyła mi się w podstawówce. I wtedy, pamiętacie, leciały takie konkursy telewizyjne i tam dzwoniło się, rozwiązywało się jakieś zagadki i można było wygrać jakieś spore pieniążki. I ja postanowiłam do nich zadzwonić i też coś wygrać. W ogóle tam można było brać udział od osiemnastego roku życia, ale ja postanowiłam, że wiecie, będę udawała taki dorosły głos i na pewno wygram. I dzwoniłam tam. Oczywiście nie mogłam się dodzwonić. I wiecie, na ile wydzwoniłam rachunek? Na pięćset złotych. Jak moi rodzice to zobaczyli, to myśleli, że ich trafi szlag. Od tej pory nie wierzę w te wszystkie teleturnieje, bo dzwoniłam cały dzień, jak kończył się jeden program, to ja dzwoniłam na drugi i do żadnego się nie dodzwoniłam. W sumie może i lepiej, bo na pewno by się poznali, że nie mam osiemnastu lat, natomiast jeżeli macie takie pomysły, to nie dzwońcie, nie warto. Powiem Wam o jeszcze jednej głupocie, jaką zrobiłam w przedszkolu. Natomiast nie zdawałam sobie całkowicie sprawy z tego, co mówię i co robię. I pamiętam, że siedzieliśmy przy stoliczku i każdy miał takie e, kubeczki, do którego pani wlewała kompot i pani rozlewała ten kompot i ja go tak jakoś dziwnie podniosłam. I, i ta pani pyta się mnie, gdzie ty trzymasz ten kubek? A ja tak, niewiele myśląc, mówię na całą salę, w dupie. I pamiętam też, że te wszystkie panie przedszkolanki tak zamarły, złapały się za serce i zrobiły takie: o Boże, co ona powiedziała? I wiecie, ja byłam małym dzieckiem, nawet nie zdawałam sobie sprawy z tego, co mówię, po prostu musiałam gdzieś to zasłyszeć albo na podwórku od starszych dzieci, albo z telewizji, ale te panie przedszkolanki się całe trzęsły i mówiły mojej mamie, że o Boże, co to za patologiczne dziecko, co ono powiedziało. I w sumie chyba były trochę panikarami. Kolejna żenada i kolejna głupota będzie też troszeczkę dla Was takim ostrzeżeniem. Bo pamiętam, jak byłam trochę młodsza, zarobiłam sobie pieniążki, miałam tam chyba stówę i byłam taka zadowolona i chciałam sobie kupić coś fajnego do ubrania. I siedziałam w internecie i zaczęłam przeszukiwać coś na Allegro i trafiłam na te ubrania Japan Style. I tak patrzyłam na nie i mówię, wow, jakie tanie, jakie super! I za tą stówę zamówiłam sobie tam kilka rzeczy. Oczywiście bardzo droga była przesyłka, te rzeczy były jakoś tak po dychu, po dwadzieścia złotych, natomiast przesyłka po trzy dyszki, bardzo drogo. I pozamawiałam te rzeczy i czekałam na nie bardzo dużo. I jak przyszły do mnie te ubrania, to były, mówię wam, one się nie nadawały nawet na szmaty, nie dało się ich założyć, były całkowicie inne niż te na zdjęciach, inne kolory, inne materiały. Więc jeżeli chcecie zamawiać coś z takich chińskich stronek, jakiś Japan Style, to wierzcie mi, nie warto, chyba lepiej zaoszczędzić coś sobie, kupić na promocji, niż wydawać na takie buble. Przedostatnia głupota jest jedną z największych, która po prostu nie mogę jej zapomnieć, chciałabym się z wami nią podzielić, żeby również was ostrzec. I ta głupota zdarzyła się wtedy, kiedy stałam na światłach, było czerwone światło dla pieszych i przyjeżdżał mój autobus. I wiecie, chciałam na niego zdążyć, natomiast no już trudno, stałam, ale kobieta przy mnie zaczęła biec, było czerwone światło, no i udało jej się, przebiegła, jechały samochody, natomiast no, że jechało jeszcze dość daleko, to zdążyła. I kiedy ona dotarła do, końców, do końca pasów, u mnie się pojawiła taka lampeczka, ej, może ja przebiegnę, może ja zdążę. I wybiegłam na te pasy, natomiast do mojego głupiego rozumu nie dotarła informacja, że przecież kiedy tamte samochody zbliżały się, to one nie stanęły, kiedy ona biegnie, tylko jechały dalej. I ja wbiegłam na te pasy, te samochody już były blisko, musiały zahamować, wszyscy mnie wytrąbili i w sumie bardzo dobrze. I dotarłam, dobiegłam do tego autobusu, zdążyłam i tak uświadomiłam sobie, jaką głupotę zrobiłam. Przecież mogłam się tak naprawdę zabić. I pamiętam, że taki mężczyzna stanął koło mnie i powiedział mi, że słuchaj, nie warto się tak śpieszyć do grobu. I wtedy tak pomyślałam, Boże, jakie to było głupie, co zrobiłam. I tak naprawdę mogłam narobić wielkiej tragedii, mogłam narobić tragedii swojej rodzinie, mogłam narobić tragedii tamtym ludziom. I naprawdę nie warto się śpieszyć dla autobusu, który i tak przyjedzie za pięć minut, bo można, można dużo stracić. I ostatnia głupota, również niebezpieczna, która wynikała z moich, nie wiem, chyba jakichś pustek w rozumie, była taka, że siedziałam, e, czytałam sobie książkę i moczyłam sobie nogi w wannie, bo pamiętam, że było tak bardzo zimno i postanowiłam sobie zrobić relaks. I dzwonił telefon. I miałam przy wannie telefon podłączony do ładowarki. I wiecie, co zrobiłam? Odłączyłam go od tej ładowarki i zamiast tą ładowarkę gdzieś walnąć do tyłu, odłożyć na półkę, to ją po prostu tak rzuciłam i ona wpadła do wody. I oczywiście ładowarka podobno ma za mało mocy, żeby nam ludziom coś zrobić. Natomiast później, kiedy ona już wpadła do tej wody, do mnie dotarł taki impuls, że Boże, co ty zrobiłaś? Wrzuciłaś coś, co jest podłączone do prądu, wrzuciłaś to do wody, mogłaś się zabić. Wyciągnęłam to. Natomiast później sobie myślałam, kurczę, a jakbym była taka głupia, że nie wiem, suszyłabym włosy i stwierdziłabym, że o, rzucę ją sobie do wody. No wiecie, no to było mega głupie. I tym pouczającym akcentem kończymy ten odcinek. Koniecznie napiszcie mi, jakie błędy wy zrobiliście, czy też zrobiliście jakieś błędy, które zagrażały waszemu życiu. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, zasubskrybować kanał oraz odwiedzić moje wszystkie media społecznościowe. I do zobaczenia już niedługo.